Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was w trzydziestą drugą niedzielę zwykłą w ciągu roku. To już końcówka roku liturgicznego, a więc liturgia słowa kolejnych niedziel, tej i dwóch następnych, będzie traktowała o końcu świata, o przemijaniu, o zmartwychwstaniu, o tajemnicy śmierci, o tym wszystkim, co wiąże się z tym kresem ludzkiego życia i przejściem w jakiś, ym, coś tajemniczego, jakiś nowy stan. Dzisiejsza liturgia słowa, zwłaszcza pierwsze czytanie z Księgi Machabejskiej drugiej, jak i Ewangelia Łukaszowa, mówią o zmartwychwstaniu. To właśnie w Księdze Machabejskiej znajdziemy jeden z argumentów na to i potwierdzenie na to, że wierzymy w zmartwychwstanie, że życie nasze zmienia się, ale nie kończy się, jak mówimy, śpiewamy w prefacjach. Moi drodzy, Bóg mówi o sobie, Jezus mówi o sobie, odpowiadając na zarzuty Saduceuszów, którzy pytają się: Panie Jezu, była kobieta, która miała siedmiu mężów i wszystkich przeżyła, nie zostawiając potomstwa. Po śmierci którego z nich będzie żoną? A Jezus mówi: dlaczego mnie o te rzeczy pytacie? Tam ani ucho nie widziało, przepraszam, ani ucho nie słyszało, ani oko nie widziało, ani serce człowieka nie pojmie, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował dla tych, którzy są mu wierni. Tam będziesz zupełnie inne patrzenie. Tam, to znaczy w niebie, w królestwie Boga, gdzie będziemy Go widzieli, gdzie będziemy Go adorowali, gdzie już nie będziemy musieli wierzyć, że On jest, ale będziemy to wiedzieć na sto procent. I mówi Jezus: Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba, Bóg twój i mój, bracie, siostra, bo Bóg jest żywy. Bóg cały czas jest przy nas i nam się objawia. I czekamy, wierzymy w ciała zmartwychwstanie. Wierzymy w to, że po śmierci będzie nowe podejście, będzie nowy zwiastun. Moi kochani, ta tajemnica przemijania, trwamy w tym czasie od pierwszego do ósmego listopada, jest też bardzo ważna dla tych, którzy już nas poprzedzili w drodze do wieczności. Tak ważne, żebyśmy my, tutaj żyjąc na ziemi, pamiętali o nich w modlitwie. Zwłaszcza teraz, do ósmego listopada, jeszcze dziś w niedzielę, jutro i we wtorek, możliwość uzyskania odpustu zupełnego pod zwykłymi pięcioma warunkami. Stan łaski uświęcającej, czyli czas pospowiedzi, komunia święta, modlitwa Ojcze Nasz, wierzę w Boga, dowolna w intencjach, które w swym sercu nosi papież Franciszek, nawiedzenie cmentarza albo kaplicy cmentarnej. Te pięć warunków, jeśli podejmiesz, ja i ty, szczerze, podejmiemy razem, wiernie, możemy duszę naszej zmarłej siostry i brata wprowadzić do nieba. Pamiętajmy o tym, bo my naprawdę wierzymy, że śmierć nie kończy naszego życia, że ono się zmienia w rzeczywistość Królestwa Niebieskiego, trwania z Bogiem po wszystkie czasy.
Przepięknej niedzieli, pamiątki zmartwychwstania z Bogiem.